4 luty. Opowiadanie pod tytułem Wszystkie możliwości. Ojciec obserwował swego syna próbującego unieść ciężki wazon z kwiatami. Chłopiec wysilał się, sapał, stękał, mruczał coś pod nosem. Jednak nie udało mu się przesunąć wazonu nawet o milimetr. Wreszcie zrezygnował. Czy spróbowałeś już wszystkich możliwości? Zapytał ojciec. Tak, odparł chłopiec. Nie, ponieważ mnie nie poprosiłeś o pomoc. Nie wstydźmy się prosić innych o pomoc, jeśli sami nie dajemy rady. Są wśród nas życzliwe osoby, które chętnie nam pomogą.